Siemanko widzowie, mamy 73 tysiące złotych polskich na koncie. Ja wyremontowałem Pampaja, Lanza, tylko jeszcze nie dałem tego rejestracji i ten. I <coughs> jeszcze wyremontowałem Ursusa C300. Okazało się, że to jest 60. Ja bym zmienił aktualnie ten tłumik, także czekajcie, kabinę, o. A to przy was mogę zmienić w sumie. Co mi szkodzi, o. I teraz tak, tłumik, o. Czarny, ale to jest taka czerń. A to jest taka czerń. To taka czerń niech będzie. Dobra, siuntka. Kultywator. <clears throat> To jest kultywator 3-metrowy. I do tego jeszcze pamiętam, że zawsze dziadek do tyłu brony podpinał. Zaraz czekajcie, o, otworzę sobie drzwi. O. Ale jeszcze inaczej je otworzę, o, żeby wyglądały. Cyk. Mam nadzieję, że nie będzie za głośno. O, cyk. Kółka się pod... Kurde, to już tego. Remontowany ten podnośnik działa. I dziadek zawsze brony do tyłu jeszcze podpinał. Niektóre pola bronował po tym, a niektóre tak robił. <clears throat> On mówił, że to zależy od gleby, że niektóre bronami można zrobić, a niektóre trzeba kultywatorem z bronami. Nie wiem, po co to tak ten, ale... A niektóre tylko kultywatorem jak w sensie. No dziadek tak uważał, to ja to powielam. Jak to dziadek mówił, to co powiem jest święte. On tak mi mówił zawsze. No. <clears throat> Dobra. Ma trochę problem siuntka, to widać. Chociaż w sumie to nie aż tak. Jadę tam z tyłu za dom. Parę maszyn też wyremontuję i sprzedam. I tu jakieś wały były są. Ty, przód podnosi, przód podnosi siódce. Ale nic nie poradzę. Dobra. I piątka.
O kurde, przyfasoluję. <clears throat> Trochę kołem. Widzowie, ten lasek w ogóle wytniemy, będzie trochę więcej miejsca. O kurde, ale podnosi przód do góry. Jak to się mówi? Power up! Łogiń z rury, przód do góry! <clears throat> To teraz u mnie tak jest. Patrzcie, widzowie. Łogiń z rury, przód do góry. Tylko u mnie nie ma łognia. Bo to remont został, ale dobra, patrzcie. Łogiń z rury, przód do góry. Myślę, że 15 by poszedł, chociaż polowe zmienię. Żeby to lepiej szło. O, piątka polowa. Ty, ładnie to robi z tymi bronkami. Tylko że te bronki robią robotę, to też bym się zastanawiał. Trochę o, tu jedziemy bokiem. <clears throat> To jest chyba kultywator bezbronkowy, ale... No i kupiłem właśnie takie od Zbyszka bronki trójki. No. Trochę trzeba pomanewrować tą kierownicą. <coughs> Ja tak się na chwilę zaciąłem. O, skurwesyn, dopiero teraz zauważyłem. Świateł w siódce nie zamontowałem, a idź pan do jasnej cholipy. Świateł nie ma. Czekajcie, gdzieś tu powinno być. O, w masce. O, widzicie? Już są światła. 40 zł za to musiałem płacić. Dobra. <clears throat> Dobra, siało do siało. Siał, siał, siał. Mamy, widzowie, jakieś piosenki bez praw. Czekajcie, to będzie pisało prawa. O. Widzowie, to nie tak, że ja się nachlałem. I tak jeżdżę. <clears throat> Słyszy się radyjko? Nie wiem. Dobra, gasimy. Wiecie co, ja odepnę ten kultywator. W ogóle Łada to takie robocze auto. Pojechałbym po <clears throat> nasiona, bo tu nie ma. Także nawozów nie ma. A te pole poniewonawożane. Później będzie trzeba. O kurde, ale mi podniosło. I przez środek przejadę teraz. I polowe, żeby lepiej szło. Patrzcie, jak to idzie. Jeszcze szybkę wam otworzę. O, patrzcie. Ursus zgasł. Widzowie, Ursus zgasł. <coughs> Dobra. Jeszcze może po tym, no bo to jednak pozapychane było, ja wyremontowałem go, ale katałujemy go w sumie. Czekajcie. Miód dla moich uszu i nosa. Miodzik, miodzik. No. <clears throat> Mogę to robić na GPS-u, ale nie chcę psuć sobie zabawy z gry. Widzicie, jak to fajnie robi.
To co? No, to są. Widzowie, a czemu tutaj, za przeproszeniem, taka górka jest? Zakopałem się. <coughs> Widzowie, gadałem z Pudzianem. Ja tu spróbuję za kółko pociągnąć. O ty cholero! Ała! Kręgosłup chyba se zerwałem, ale wysiądę. Ale czemu tu taki spadek jest? Ja się pytam się. Nie ma prawa fizyki. Moja gleba. To będzie w ogóle kultywatorowało? No i jakoś kultywatoruje, ale według moim uznaniem siać nie będzie chciał w ogóle. Co tu jest za oku? Ja o tym zapomniałem. Dobra, ja to sobie troszkę podrównam, bo ja lubię nie mieć uprzykrzonego życia. Już. O, widzicie? Zaraz lepiej. Tylko chyba kasę mi wzięło. No. Jaguar stoi. <coughs> Widzowie, ja podjąłem decyzję. I <coughs> miałem jechać po Bizona. I pojadę kupić Bizona. Chciałem Jaguarem, nie widzowie, ale to może dobra, teraz trochę z prac polowych zrobiliśmy, pojadę teraz. Pojadę WSK. WSK, ty. A ona będzie paliła. <coughs> Odpalmy ją. <coughs> Czekajcie. Skopa! Kurde, nie pali. Cholera, pal, dziadu, pal! Dusi się coś, widzowie, mój motor się dusi.
<clears throat> Dobra, niestety nie pojedziemy w tym odcinku. Mój motor się dusi. Odpalę siódkę. Czekajcie, ja coś zobaczę tylko. Bardzo wam dziękuję za taki odzew pod filmem 3 dni temu. Przypomnienie z lata. 214 wyświetleń, ja o tym zapomniałem. Totalnie. <clears throat> Dobra. W ogóle ja tu mam jeszcze w planach parę ciągników kupić. Co? Aha. Dobra, widzowie. Ja jadę. I poumyjemy maszynki trochę. Tak, sprawdzę teraz, o. <clears throat> Ale tu mi pokazuje, co mam jakieś kombajny, ale to nie... <clears throat> Prawda. <clears throat> Kurka, rurka. O, widzowie, tutaj mamy jeszcze jakiegoś takiego chyba mamutejszyna. Ale dobra. Zablokowałem się. A, w ogóle ja wam nie pokazywałem, jakie dziadek ma pola. Pokażę wam. Dziadek ma tyle pól, że wy to macie przy tym znikome ilości. Przepraszam, widzowie, ta trójka w ogóle nie jest moja. Ale dobra, patrzcie. Dziadek ma pól. Raz, dwa, razem z domem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, nie, czekaj się. No dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 13 pól. I to jeszcze lasek ma w ogóle. Ja chyba odpalę <clears throat> ładę i się przejadę do tego lasku. <clears throat> Dobra, tą lawetę w ogóle to jest moja laweta. Ale dobra, ładę mogę zgasić w sumie. <clears throat> Dobra, biorę karcher. W ogóle tych krów zdechł jeszcze mi nie wzięli. Nie wiem, co z nimi mam zrobić. Trochę o, beczkę umyję. Mi tu pisze w ogóle na ile stan mycia. I ją odremontujemy jako pierwsze.
O, moje zadanie pomycie maszyn. Na moje to wygląda już umyte. Ile jeszcze chysilansa? No. Nie, chwyciło orlika. <clears throat> Dobra. Myju, myju. Myju, myju. Teraz jakieś polko myjemy. No pieniędzy jeszcze sporo, 72 640. W ogóle to już są pieniądze moje, bo te euro to tam nie patrzcie na to. Dobra. Myjemy, myjemy. Tak długo to trzeba być. Ale jak chce się wyremontować, to trzeba. W ogóle na logikę mi powiedzcie, po dziadkowi były 3 siewniki. To ja śmiało mogę te dwa sprzedać małe. Co?
Jak się popsuło kiedyś?
<coughs> Chyba że wszystkie są popsute. I dziadkowi się nie chciało kupywać, tylko nie chciało się naprawiać, tylko kupywał. No także ja już mogę ten o siewnik naprawić. Ten siewniczek naprawiony, jeszcze go... Czekajcie, bo to jest konny, to ja podniosę. O, dziadu! O ty cholero! Jednak nie jest taki lekki. Dobra, jeszcze. O, dziadu! Ach, dobra, i znowu odpocznę i zaraz. Tworzę na ładnie, niech zostawię na razie <coughs> odpaloną. O, dziadu, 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 dziadu. Czyś dziady go chodź tu. Dobra, i na taką o przyczepkę siewniczek ląduje.
Czekajcie, żeby lepiej go tutaj założę, bo tutaj trochę tak niefajnie. I go jeszcze przed tym umyję. O, cyk. Pasy, pasy. Dobra, jakieś tam pasy przypiąłem. Lepiej by to się przydało zrobić. Chociaż czekajcie, o. <clears throat> Cyk, przypięty siewniczek. Dobra. I to wszystko pojadę sprzedać do takiego handlarzyka. Tylko ciekawe, po ile on to będzie chciał. <coughs> Dobra. Tu co jeszcze? Glebogryzarka. No w sumie też mi się nie przyda. A pługi, piątka, czwórka, trójka. W sumie do każdego ciągnika te skiby. No ale mogę jeden wziąć do jak to nie jest odkręcane, przyspawane, to odetnę i przyspawam. Nie, no to jest odkręcane normalnie skiby. Tylko waga trochę. No to odkręcę ten i do 30 będzie. Bo tu w sumie też można odkręcać. No to na legalu, luzik, arbuzik. Po co trzy pługi? Czwórkę se zostawię w razie. Do siódki. Piątka będzie do tego, bo on ma 60 koni. A ma taką moc, że to się mnie chyba nikt nie wyobraża. <clears throat> Tutaj jakieś wały może zostawię, chociaż kupiłbym lepszy. No, dobra, tu jeszcze coś popatrzymy. O, czekajcie. No ten siewnik w sumie też mógłbym sprzedać, bo poszło mi 3. O ty dziadu, już cięższy jesteś, o ty cholero, cholipa, kurwa. Ale to ciężkie. Ja go tu wykaraskam. <clears throat> W ogóle też sprzedam za cenę farmingową, bo sprzedawać to... No, bo to takie przystępne ceny akurat w maszynach, gorzej z traktorami albo czym.
Chociaż zobaczę w internet później. <clears throat> Ty, on nie jest zepsuty nic. Ty, oj, za ile bym mógł go sprzedać? 3000, no jak na nasz budżet, zajebista cena. On już trochę jest taki jeden z nowszych. Wiecie co, nie będę psuł se kręgosłupu, idę po siapę, siapka i ciapek. 9 minut filmu, a no to jeszcze mogę nagrywać. Albo o, pampara se odpalimy. Tu o. Wyciągniemy. Nagrzejemy. Jeszcze go wymyjemy. <coughs> Par, para. Par, par. A tu sobie tego, o. Nie wiem, co to jest. Lusterko chcę, żeby było. Kiedy nie ma. Ale o. Te boczne. Ławeczka też niepotrzebna. Nie wiem, czy to odkręcę. O. Te boki, bo to mnie wkurza w lato. Koryba się zgięła. Nie no, wygięta koryba. Teraz się naprawi. Koryba. Koryba się nie chce naprawić. Koryba. I no bym te K, te O zamienił na U. To by wyszło koryba. A, prawie. <clears throat> Nagrzewa się. Ała, podpaliłem się. A! Nie no, żartuję. Jakieś oczywiście efekty finalne muszą być. Ty no i tą zgiętą korbą mam kręcić. Nie no, spieprzaj mi z tym. Albo zakręcę. O, spadła. O, i teraz dobrze, patrzcie. To się o. I patrzcie, jak to tu na obroty się daje. Patrzcie, o. Chodzi wiatr. Jak to się kręci. Żeby mnie nie wciągnęło lepiej, to to zrobię. O, patrz. Au! Prawie mi łapy wciągnęło. <clears throat> Ale paznokieć mi prawie zeszedł. Ała!
Dobra, to odpalę. Może być głośno, dlatego przyciszę grę, bo parpar to chodzi. Ja ogólnie na to mówię pampaj, ale może się mówić parpar. Zaraz. Pyk, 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 pyk. O, od razu robimy. Stójki, zaraz ruszę. A, parparem. O, i robi par, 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 par. Kompletnie parpar i robi. Pu, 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 pu. No, widzowie. Może za mocno trochę przyciszyłem. No, od razu głośniej. Ale sobie przyciszę. <coughs> Dobra, i ten siewniczek podpinamy. <coughs> Chociaż czuję, czekajcie. Podniosę go. Rozłożę. Ale taki siewnik to też z drugiej strony mały. Pampaj to sobie ze kilometrówki da radę. A pieniądze są potrzebne. Wam powiem. Także to też na lawetę chyba dam. Nauczyłem się w ogóle już polskiego perfekt. Nie zasiąkam Niemcami. O ty skurczybyku, chrupym szmatym. Shit! Włącz awaryjny, jak to w Niemcach, bo sofam. Nie. Żegnaj się. No. Pampaj się zakopa. Skurczybyk. O, odkopałem pampaja. Siano! A, tylko kółkiem.
Na tej wiosce tylko ja mam zabytkowy traktor. Hehe. Hehe. Dobra, widzowie, trochę go jeszcze dokompletuję i o. <coughs> Zgasimy. Jeszcze to myjemy. Na razie dwie maszyny, będzie więcej. No ale to będzie taki biznes. Dobrze, że dziadek tyle kupował. No trochę trzeba sprzedać, no nie powiem sam. Pieniędzy nie ma, remont innych maszyn też się przyda. No i trzeba się pożegnać. Dobra. Tak patrząc, czekajcie, niech to leci. Nie wiem, czy to będzie lecieć. Kosiarka, nie, przyczepa też by można ten wóz sprzedać. Ale zaraz tu. Pługi, no ta trójka i czwórka może. Talerzówka może, to brodę mechaniczną może też. <clears throat> Glebogryzarkę na pewno, ten siewnik, wały te stare może. Opryszczki wasze, rozsiewacze i kupić jakiś lepszy. <coughs> Kosiarka, zgrabiarka na razie niech będzie. Tak samo te inne rzeczy. To do wody może bym kupił i sprzedał i kupił inne. Dobra. Wygląda jak nowe wszystko. Teraz tamto drugie, o. Dobra widzowie, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Ja się z wami żegnam i do następnego. Siema!